Serdecznie na moim warsztacie. Pokazuję i objaśniam, bo dużo zapytań, gdzie wkładamy nożyk. Jeżeli korujemy na tej przedostatniej dziurce, rozkręcamy sobie te motylki, robimy sobie szczelinę pomiędzy nimi i wkładamy tutaj, żeby tam nam wystawała tylko i wyłącznie końcówka. Skręcamy sobie. Nie wiem, czy będzie widać, raczej nie, a może i będzie, że tam wystaje tylko końcówka. Skręcamy sobie korowarkę i od tej strony wkładamy przewód, wyciągając go z tej.